Przekazujemy ten chleb upieczony z tegorocznych plonów panu wójtowi, gospodarzowi tej gminy, żeby dzielił go sprawiedliwie pomiędzy wszystkich mieszkańców gminy i życzymy mu, żeby mu tego chleba nigdy nie zabrakło dla mieszkańców tej gminy, żeby go zawsze miał pod dostatkiem. Dziękuję.
Czcigodny księże proboszczu, szanowny panie starosto, drodzy starostowie dożynkowi, wspólnie z panem przewodniczącym chcieliśmy podziękować za ten piękny chleb. Postaramy się go podzielić, żeby nie brakło nikomu, ale też chcieliśmy podziękować tym, dzięki którym ten chleb możemy codziennie spożywać. Gminne Święto Plonów to czas podziękowania Panu Bogu za plony, ale również podziękowania tym, którzy trudzą się, którzy jeszcze uprawiają ziemię, bo już coraz mniej jest tych, którzy chcą tą ziemię uprawiać. Dziękujemy tym, którzy sieją, zbierają zboże, tym, którzy później to zboże mielą na mąkę, wypieką chleb, tym, dzięki którym codziennie rano możemy ten świeży chleb kupować i spożywać. Szanowni Państwo, z okazji dzisiejszego święta życzę dzisiaj wszystkim dobrej zabawy, życzę podziwiania tych pięknych wieńców. Przy tej okazji chciałbym podziękować korowodom wieńcowym i wszystkim tym, którzy przygotowali te piękne wieńce dożynkowe. Dziękuję paniom z kół gospodyń, które przygotowały nam też jadło wiejskie, takie nasze, tradycyjne, bez konserwantów, bez polepszaczy. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żebyśmy mogli godnie świętować Gminne Święto Plonów. Wszystkim życzę dobrej zabawy.